Kici. Co ty masz?
Mają ostrzyż, nie?
Jaki kwiat. Zarąbisty.
Piękny. Dzień dobry, mordeczki. Trochę ciemno, ale no cóż. Dzisiaj mamy niedzielę. Nasza niedziela jest troszeczkę spokojniejsza niż ostatnio, bo siedzimy w domu. A plan był taki, że ja mam trochę roboty ze zdjęciami, trzeba też troszeczkę ogarnąć chatę i jest gorąco, więc stwierdziliśmy, że nie ruszamy się.
Ja siedzę cały dzień na podłodze przed wentylatorem, ale przynajmniej szukam vanów, takich busów, żeby sobie zrobić kampera.
Dokładnie, także niby siedzimy w domu, ale mamy dużo, dużo różnych pomysłów, co robić. Tak jak mówiłam, ja zajmuję się robieniem zdjęć, bo mam do zrobienia jeszcze troszeczkę, ale już zbliżam się ku końcowi. Daniel szuka vanów, a jesteśmy mega zainspirowani, bo znaleźliśmy parę fajnych, więc zobaczymy. Chcieliśmy wybrać się na spacer, ale w tym momencie zaczęła się burza, więc masakra. No.
Czas trochę wyjść z domu. Tup, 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 tup. Are you recording it now?
Yes. I'm recording.
Come.
I'm recording now.
A więc Dominika skończyła robić swoje piękne zdjęcia. Ja obejrzałem ile mogłem tylko dzisiaj vanów. Już wszystkie oczami prawie kupiłem.
<laughs> Jeszcze się zainspirowaliśmy pod koniec jakimiś vlogaskami. I oto jesteśmy, bo nie ma co siedzieć w domu, nie ma co się kisić, trzeba wyjść na dwór, akurat przestało padać, więc to jest dobry pomysł.
Tak, generalnie wracamy trochę do życia. Już ta pandemia, mamy jej trochę dosyć. Oglądamy te vlogi, zazdrościmy wszystkim, że wyjeżdżają i stwierdziliśmy, że teraz trzeba zacząć się ruszać. Troszkę jesteśmy odważniejsi i nawet pokazujemy się w publicznych miejscach.
Na pewno nie jest tak, że my nie myślimy o tym, że jest pandemia. Zawsze mamy ze sobą maseczki.
W razie czego, żeby jednak je założyć. Nie pchamy się w tłumy, przestrzegamy takich, wiecie, wewnętrznych swoich zasad.
Tak jest, jak widzicie, nawet na klatce schodowej u siebie zakładamy maseczki i wychodzimy, dopiero po chwili ściągamy, więc bezpieczeństwo. A dzisiaj jesteśmy w temacie piwa. Dlatego to przed chwilą widzieliście, to nasz szczeciński browar Bosman. Niestety już wykupiony przez grupę Carlsberg, ale Bosman do dzisiaj jest robiony razem z innymi piwami w tym samym miejscu. Nawet powiem więcej, kiedyś miałem szansę tam być w środku, bo serwisowałem im klimatyzację, jak kiedyś jeszcze pracowałem jako właśnie taka osoba. A my jako generalnie fani browarka, piwka, <laughs> a nie?
Co? Fani czego?
Piwka.
Tak, lubimy smakować piwko.
Lubimy smakować i teraz generalnie w ogóle tematyka piwa zrobiła się taka popularna. Powstało na szczęście dużo takich browarów rzemieślniczych. I nie neguję, że Bosman, znaczy nie jestem fanem Bosmana, aczkolwiek od czasu do czasu gdzieś tam, jak mi się zdarzy wypić, okej, jest spoko. Ale no takie kraftowe piwka uwielbiamy.
A tym bardziej w Szczecinie pojawiało się bardzo dużo takich miejsc. Szczecinianie lubią właśnie teraz napić się takiego innego piwka, za co my to szanujemy bardzo, bo my jesteśmy też w takich tematach piwnych i też lubimy poeksperymentować, nie pić takiego, wiecie, zwykłego piwa, tylko czasami właśnie kupić sobie coś takiego do spróbowania.
Pięknie. Takie wstawki, żeby były. A to, co widzicie za nami, to taka ścianka na ulicy Chmielewskiego w Szczecinie, w którym są oznaczone postaci polskich wynalazców. Więc jakby ktoś kiedyś chciał, przechodził, zapraszamy.
Taka ciekawostka na spacer.
I kontynuując generalnie temat piwny, ścieżkę piwną, to w Szczecinie powstało, a raczej istnieje kilka browarów. Między innymi mamy Starą Komendę, mamy browar szczeciński Wyszak i Słody, chociaż Słody to jest bardziej rozlewnia. Coś chcesz powiedzieć, Thompson? No.
Także jak macie ochotę spróbować innego piwka, to zapraszamy Was serdecznie. Naszym numerem uno są oczywiście słody, ale każdy znajdzie coś dla siebie. Także wybierając się w takie miejsce, nie dość, że spróbujecie fajnego piwa, którego wcześniej nie próbowaliście, to dodatkowo jeszcze ludzie tam opowiedzą Wam trochę o tym. Także to nie jest tak, że idziecie, napijecie się i tyle, ale też się dużo dowiecie ogólnie o piwie, jak to się robi, dla tych, którzy nie wiedzą, bądź też czym w sumie się niektóre gatunki różnią. Także fajna sprawa. Ja na przykład dla mnie, jak na początku chodziłam z Danielem i nie wiedziałam tak naprawdę dużo o piwie, to było takie wow, fajnie. Bo to takie to fajne ciekawostki, fajnie to wiedzieć.
No.
A z ciekawostek powiem tyle, że tam są czasami oprócz tego piwa, które rozlewają, są jeszcze takie piwa w lodówce. I jeżeli chodzi o tą magiczną lodóweczkę, to w niej są takie larytasy, jak na przykład piwo Komes, które jest wersją limitowaną i kosztuje 80 zł za butelkę 0,3, albo piwo z polskiej rozlewni na terenie kopalni uranu. Także są perełki, można czasami zaryzykować, czegoś ciekawego spróbować.
Są perełki.
Fakt jest droższe, ale kurde, historia. Dobra, mały fuck up. Zamknięte. Nie wiedzieliśmy, nie sprawdziliśmy, wiecie jak to my, zawsze na żywioł. Bez planu. Także. Dobra, niestety nasze ulubione słody były zamknięte, bo od czasów pandemii mają jakieś dziwne godziny otwarcia i w sumie dzisiaj jest cały dzień nieczynne.
Ale żeby nie stracić tego dnia, poszliśmy dalej. No, w Wyszaku za to było za dużo ludzi, a więc trafiliśmy na Wały Chrobrego do restauracji Colorado. I to było takie nasze pierwsze wyjście popandemiczne od czasów pandemii i trochę się dziwnie czuliśmy, dlatego nie nagrywaliśmy, no bo taki trochę stres dla nas był. Co nie, Domson? Jak się czułaś wychodząc do domciu? Z domciu? Do restauracji?
Wiecie, siedząc w restauracji czułam się w sumie trochę dziwnie. Znaczy fajnie, bo wyszliśmy w końcu do restauracji, ale czułam się tak dziwnie, tak trochę dziko. Z jednej strony, o Jezu, fajnie, ładne widoki, jestem w knajpie, a z drugiej strony, ojej, jestem w knajpie. I no, ale ogólnie na plus. <laughs>
Także zabraliśmy Was dzisiaj w takie nietypowe miejsce, bo jakiś tam browarek, troszkę popowiadaliśmy, pokazaliśmy Wam część Szczecina. Mamy nadzieję, że w miarę się to podobało. No i wracamy do nagrywania. No, czas, musimy się trochę przestawić, zacząć wychodzić. Ta pandemia. Zazdrościmy innym, że wychodzą, to teraz nasza kolej.
Tak, już pozbyliśmy się tego psychicznego dołka, można powiedzieć.
No.
I zamierzamy wychodzić częściej do ludzi. <laughs>
Tak. Oczywiście nie mówimy, że to już nie ma pandemii i w ogóle, to tak nie jest, ona jest, tylko trzeba uważać, ale myślę, że raz na jakiś czas, jeżeli wyjdziemy, no to my wyszliśmy pierwszy raz od pół roku.
Znaczy, nie mówię, że my w ogóle nie wychodziliśmy, ale wiecie, chodzi nam o takie wyjście do knajpy, gdzie są ludzie więcej niż zawsze.
No.
Bo nie było, na przykład braliśmy jedzenie na wynos, wychodziliśmy na spacery.
Tak?
Tak, to oczywiście, że tak.
Chodzi o takie restauracyjne wychodzenie, no to tak, to dawno nie byliśmy. Także wracamy.
No.
No i będzie nas teraz więcej. Trzeba zacząć nagrywać, ruszyć ten kanał.
Tak, musimy się spiąć. Co 2 tygodnie max coś dla was musi być, żebyście się nie nudzili i żebyście chcieli nas oglądać.
Dokładnie. A my zawsze prosimy o jakieś łapki, jakieś komentarze, co jest źle, co jest dobrze. To nam bardzo pomaga. No, a my się dzisiaj już żegnamy.
Hejo!
Pozdrawiamy. Pa, pa. A ta myjnia, którą przed chwilą widzieliście, to są wspomnienia moich młodych lat, kiedy z ojcem tutaj przyjeżdżaliśmy. I to była taka pierwsza tunelowa myjnia w Szczecinie. I do tej pory chyba jedyna, bo teraz są takie, że się staje na środku, nie? I tam ci tam wszystko się dzieje. A to jest tak, szuruburu.
Szuruburu.
A tutaj fajnie, bo ten samochód tak jest ciągnięty na różne tam etapy. Pamiętam pierwszy raz, jak tu przyjechałem z ojcem. Zamknęliśmy się w środku, a nie wiedziałem, co to jest w ogóle, nie? I normalnie się popłakałem, <laughs> bo to było przerażające. A to był tylko pierwszy raz. Pierwsze razy czasami są nieciekawe.
Przeżyłeś horror.
Przeżyłem horror, ale taka ciekawostka. Myjnia tunelowa w Szczecinie jeszcze działa.
I jest przerażający.
Ja takie kojarzę tylko z amerykańskich filmów, więc spoko.